Pomocy dydaktyczne w nauczaniu języka angielskiego to bardzo ważny temat. Są bardzo potrzebne. Są ogromną pomocą dla lektora i wielkim urozmaiceniem dla dziecka. Yy, dlatego <laughs> zauważyłam, że yy, pracując jako metodyk i przygotowując studentów do praktyk, zauważyłam, jak wiele czasu studenci poświęcają na przygotowanie lekcji. Sami wynajdują pomoce, sami wycinają karteczki, szukają w internecie ciekawych pomocy i sami je tworzą. To zajmuje lektorowi bardzo dużo czasu. Jasne, że nauczyciel, który normalnie pracuje na zajęciach, nie ma na to czasu. A jednak tych pomocy bardzo potrzebuje. W metodzie Leo English, jeśli zobaczą Państwo książkę nauczyciela, Teacher's Book, gdzie są gotowe scenariusze, zauważą Państwo, że gdziekolwiek nie otworzymy, to zauważymy, że są materials and props, czyli te dodatkowe materiały i wtedy te materiały są przygotowane do tej właśnie lekcji, czyli już są gotowe. I już są e, pięknie e, zapakowane, pięknie przygotowane, są przyjazne dziecku, są e, jakościowe, sprawiają, że dzieci bawią się, ale jednocześnie się uczą, więc są ogromną pomocą e, dla lektora. I dlatego jest ich siedemset, bo lekcji jest bardzo dużo. I to jest bardzo ważny element każdej lekcji języka angielskiego dla dzieci.